Dzień dobry, szanowni państwo, jesteśmy na Poza Szlakiem, to jest edycja która?
Czwarta.
Czwarta.
Czwórta?
Czwarta, synek.
Czwórta.
Skądś ty jest, Zagłębia?
Tak, Zagłębia.
Tak. <laughs>
A ty to w sumie taki...
To jest Śląsk, synek.
Ale taki chujowy Śląsk.
Sypialnia Katowic znaczy, że chujowy.
Taki Śląsk prawdziwy, no to są Piekory śląskie, wiesz o co chodzi, nie?
Ja, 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 synek, ja, ja.
Ruda, a Tychy.
Ciu, ciulaj lasy nas. Lędziny to, Lędziny to jest powiat wieluńsko-lędziński, dalej Śląsk.
Dalej.
Administracyjnie niestety, wiesz, ale jest jak jest. Ale prawda jest taka, że Lędziny są fajnym, fajnym miastem, które naprawdę robi robotę, no bo taka prawda, tak?
I też, i cały powiat, i zawsze jest, mamy wsparcie też w ogóle.
Gminy, naprawdę jest, powiatu jeszcze nie, ale do niego dojdziemy, ale sąsiednie gminy, jak Bieruń nas również w tym roku wspiera i naprawdę jest super.
Gminy.
Zawsze zadawałem pytania, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o na przykład sponsorów, tak? Bo jak nauczyliśmy Lędziny, że są sponsorami Bartera, tak?
A czy my nie mamy sponsorów, mamy partnerów. Partnerów.
To już omawiali, dokładnie.
Tak, to mamy, mamy partnerów, więc to jest troszeczkę inaczej, bo prawda jest taka, e, założenie imprezy było i jest zawsze przez wariatów dla wariatów, tak?
To kogo zabrakło twoim zdaniem?
Szczerze?
A, szczerze.
Szczerze? Są wszyscy, którzy chcieli być.
<laughs>
Zapraszamy każdego, liczymy na wsparcie każdego, bo każde wsparcie nam jest potrzebne, ale nie ukrywam, że nikogo, wiesz, nie możemy powiedzieć, że nam kogoś zabrakło, czy kogoś nie ma.
Oczywiście.
Każdy, kto chciał się włożyć swoją cegiełkę w ten cały zlot, jest.
Jestem na stoisku Pirana i zobaczcie, jaki bajer ma tutaj. Chyba najnowszy bajer z reprodukcji. Podam mu do ręki, niech opowie trochę. Sam Piran tutaj wystawia się, no.
Cześć.
Na Poza Szlakiem odejdę trochę. O, dobrze widać.
To jest podstawa do gotowania na ognisku Crossfire. To jest jedna z nowszych rzeczy, które wprowadziliśmy. Aktualnie w ręce trzymam wersję standardową. Już Wam pokazuję, jak się rozkłada. Po złożeniu widzieliście, jak wygląda. Po rozłożeniu zajmuje tyle miejsca. W pokrowcu zajmuje tyle miejsca w Waszym ekwipunku. Kończy się problem tego, że trzeba ustawiać jakieś kamienie, trzeba kombinować, trzeba wozić ze sobą jakieś ruszty. Tyle Wam wystarczy, żeby postawić pewnie garnek, patelnię.
A palisz pod spodem czym?
Pod spodem, pod spodem palisz normalne ognisko, to jest typowo produkt ogniskowy oczywiście. Jeśli ten rozmiar jest dla Was za mały, mamy jeszcze wersję X L.
O fuck.
O, mamy.
Dwa kilometry dalej. Tylko to, że radio działa dobrze dwa kilometry,
No i to jest właśnie ta wersja X L. I tutaj może kociołek postawić.
Bez problemu, trzydzieści pięć centymetrów szerokości.
No ten test łączności okazuje się takim średnim sukcesem, ponieważ nie wiele osób w nim jeszcze dobrze mówią.
Jest też podwyższony względem tej małej wersji, więc pod spód można wsadzić dużo większy opał.
Może jeszcze kwestia kilku lat, żeby się spopularyzowały, ten standard tak samo. Ale właśnie w tego typu miejscach, w którym teraz jesteśmy na przykład, nie?
No i tak samo blokujemy go sobie nierdzewnym prętem.
Kiedy ludzie mają przy sobie różny sprzęt, możemy podyskutować o tych swoich spostrzeżeniach.
Dzięki temu całość jest stabilna, nie wypada i najważniejsze jest oczywiście to,
To jest moment, kiedy możemy sprawdzić, co jest nam potrzebne i spróbować to kupić, ale trzeba to potem jeszcze użyć. No i u nas na naszej facebookowej grupie dyskusyjnej ostatnio napisałem,
że ustawicie na tym
No.
że żeby nie wrzucać fajnych zdjęć, że się człowiek chce czymś ten nóż,
bardzo, ale to bardzo dużo.
Pirana, patrz na to.
użyłem go, te, użyłem go do tego i tego i myślę,
Dobra, jak to utrzyma w ogóle tego i jego mościa?
Trzyma pirana, to wszystko trzyma pirana, wiesz, ej, oczep się.
a nie tylko wrzucać zdjęcie, co kupiłem, dlaczego uważam, że to jest fajne, nie mając o tym pojęcia, bo to też trochę ludzi właśnie zmusza do przetestowania się rzeczy.
Myślisz? Powiem, jest dobre.
Czyli ile, ile kilo można robić na tym?
A zatem nie chciałbym, żeby moje życie zależało od,
sto trzydzieści.
sto trzydzieści kilo. No spoko, wyżywimy kupę ludzi.
Lekko w ziemię wchodzi, ale jest okej.
Zobacz tam, jak jest fajnie w kociołku. Zajrzyj do kociołka.
Kurczę, mówią, żeby zajrzeć do kościołka, to, to zrobimy. A podniesiesz mi go?
Ja przemieszam.
Wow! Dzięki wielkie. A co tam robicie ciekawego?
Mam nadzieję, że to nie będzie gdzieś publikowane. To się nazywa ciepła kiełbacha w porach.
Na hamaki do góry, patrzcie ile hamaku do góry. O, tyle hamaku. Ile osób weszło?
Rączki przed siebie i biegniemy. Hop, hop, hop. Dawać, dawać, dawać. Szybciutko. Jesteśmy już coraz bliżej.
Mm-hmm. On chyba najszybciej, nie?
To jeszcze przyspieszamy, to teraz pośladkami pięty o pośladki.
<laughs>
Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Uuu, dobiegamy do celu.
Najszybszy.
Już się proszę, chodźcie, chodźcie ludzi! To jeszcze dołączy!
Dzięki.
Dobra, delikatnie sobie pociągnijcie, żeby nie było. Jest dobra. Wsteczny, gotowi?
Good job. Good job.
Trzy, dwa, jeden, poszli. Dwa,
No dawaj dołączyć, stoicie, pomóżcie chłopakom!
Hał! Tak jest! Kibicu! No i widzisz, piesku wygrali. No ten mówi, że nie ma racji, nie? Bo przeszkadza mu z tyłu, jak w Robin Hoodzie trochę. W ucho nie będę dmuchał, ale... O.
Przeszkadzasz albo pomagasz, nie wiadomo.
No, wiesz, może być to koncentracja. To wpijamy do pompy! Pompa! Pamiętasz mnie z tamtego roku? Kuźwa. Idę do ciebie znowu, żebyś mi pokazał, co w ogóle będzie dzisiaj do jedzenia. Ogólnie.
Jest grochuwa.
Grochuwa?
To już wiesz. Jeszcze trochę żurku.
Żurek. Żuru! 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 Dzień dobry.
To Czasami dobrze być takie
Patrzcie, jakie żarcie. To jest z kością. Tłuszcz. Tłuszcz, keto dieta. Tłuszcz mamy jemy.
O, dawaj,
Mhm. Dobra.
To jest keto, nie? Możesz jeść.
Aha.
To jest keto.
To jest keto żarcie. Na poza szlakiem, to już mówię, ale jest dobre.
Keto w czystej formie.
Żona!
No, no, keto jest.
Keto!
Pomaga zwierzętom, w pierwszej kolejności ludziom, ponieważ to ludzie znajdują te zwierzęta, nie przechodzą obojętnie, ale nie mają gdzie ich oddać, żeby ktoś im pomógł.
Nie, lubię pikantne, jak moją żonę.
Więc pomagamy ludziom.
A, z dwiema, no. To jest tabasco, w tabasco takie
Funkcja
Chciałeś je
tabasco.
edukacja, czyli też edukujemy ludzi, jak
spróbować, znaczy próbowałem pierwszy raz.
Właśnie nie spodziewałem się, nie spodziewałem się ogólnie, że dolejesz mi...
rozwiązywać problemy na styku dzikie zwierzę człowiek, bo zajmuje
Kurwa.
Dolej mu.
tereny dzikich
Do...
Ale wiesz co, można przepić później tym i to ładnie płucze.
zwierząt, dzikie zwierzęta gdzieś próbują tam się w tym odnaleźć. Także cały czas się rozwijamy.
Nie żartuję teraz.
Dzięki wsparciu, dzięki ludziom dobrej woli. Fundacja
Rany boskie.
Kolejna rzecz, która tu dociera dzięki porządkom w moim garażu. Luneta obserwacyjna S V Bony. Wartość rynkowa, no nie wiem, stuwa, wartość taka rzeczywista dwadzieścia złotych.
osiemdziesiąt złotych. osiemdziesiąt złotych po raz pierwszy. O... <laughs> Ale czy to ma pokrycie?
Ile?
osiemdziesiąt złotych.
Tatę, dawaj tatę.
No to zapłaci dziewięćdziesiąt, tak?
dziewięćdziesiąt. Seta, jest stówka, sto złotych, sto złotych po raz pierwszy. sto złotych, sto... Jedyna na razie wydana kopia. dwieście pięćdziesiąt złotych po raz... dwieście sześćdziesiąt, mamy dwieście siedemdziesiąt, jest dwieście siedemdziesiąt. dwieście siedemdziesiąt złotych, powiesicie sobie, będzie jak znalazł. dwieście siedemdziesiąt złotych po raz pierwszy, dwieście siedemdziesiąt złotych po raz drugi. Słuchajcie, to jest obraz wasz. dwieście siedemdziesiąt złotych po raz trzeci, sprzedane. I jest jeszcze całe mnóstwo innych rzeczy.
Gitara jest zajebiście.
Słuchajcie, jest jakieś rzeczy jak na przykład kolczyki.
Nie, Artur? Zabierz mu mikrofon, daj tutaj.
Ładne. Jeden. Jeden kolczyk.
Rozkręcimy imprezę.
Pandora dwa, przyjechały Kajeny, widziałem, że spaliście w
No i na kanale.
Pamiętam dobrze ideał swój.
kombikach i tak dalej. Mnóstwo tego było, ale czas wręczyć nagrodę za te auta, które były zgłoszone.
Marzeniami żyłem jak król.
I uwaga,
Siódma rano to dla mnie noc.
bez dwóch zdań, najlepsza i, naj, no i najciekawsza, najciekawszym pojazdem tego zlotu tegorocznego okazało się auto z numerem dwa, czyli strefa operacyjna.
Pracować nie chciałem, włóczyłem się. Za to do puszki zamykano mnie. Za to zwykle zamykano mnie.
Psychofan mojego szamponów dziegciowych. U was na imprezie wylicytował szampony dziegciowe i teraz też wylicytował.
Cały zapas i teraz jeszcze większy zapas. Dwa razy zapas.
No i bardzo dobrze.
No to tak, ty chodź, ty z jednej strony, ty z drugiej, reszta dzieciaków na prawą stronę się usuwa, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ile chętnych, patrzcie. Tak, gotowi, ja gotowy.
Trzy, dwa, ale czekajcie!
Jedziesz!
Ej, ej, a posta?
A, palc.
Jedzie!
A ile za par?
O, nie jest to takie proste, nie jest to takie proste, ale dzieciaki nie odpuszczają, świetnie, świetnie próbują dać sobie radę.
Dajesz. A drugi raz idzie. Tu chyba trochę gorzej. Dajesz, dajesz.
Dominik, Dominik chyba napsuł troszeczkę, ale
Dajesz, dajesz, Dominik.
śmiało.
No kibicujcie, no doping potrzebny.
O, tam Olek ogarnia ogarnia temat, jedziesz tam Olek. O, widzisz, Dominik też już.
Dobrze. Dawaj, dawaj.
Olek, bardzo dobrze jest na prowadzeniu Dominik. Dominik, dobrze! O to chodziło, Dominik, właśnie. Tak, bardzo fajnie, teraz już ci idzie. Teraz już ci idzie. Olek, jedziesz. Jedziesz, chłopie, jedziesz. Nie przestajesz, nie przerywasz. Rżnij!
O!
Bardzo dobrze. To niewiele, już końcóweczka. I jest!
Jest! Jest! Akurat nie nagrałem, no.
Brawo dla Dominika i dla
Może być gorąca.
O Boże. Mm.
Nie wytniemy, nie wytniemy.
Dziękuję.
Bardzo ładnie wam idzie, bardzo ładnie wam idzie.
Patrz, ile zostałem. No.
Supposed to